Zrywamy tapetę, ale nie wiem, czy czegoś nie urwałem, nie. By było trzeba ją zmoczyć.
Karol, okej. W lewo, Karol. W lewo. O, tutaj to. Od rogu. Co, Karol, trzeba zrobić, żeby tapeta ładnie odeszła?
Namoczyć wodą.
<clears throat> Poproszę o wodę i pędzel.
Ale wody w sumie nie dostałem.
Proszę bardzo. Proszę uprzejmie. Do góry, do góry, do góry.
Dziurę. Ja kurna, do góry.
Tylko delikatnie, żebyś się nie pochlapał, bo masz ładną koszulę. Niewidomy technolog robót wykończeniowych.
Chyba rozbiórczy.
A, jak zwał, tak zwał. Czy mocno trzeba, Karolu, zwilżyć powierzchnię wodą?
Aby się mokra tapeta zrobiła.
Tak jest.
W sumie to najlepiej można było zastosować taki spryskiwacz. Po mojemu najłatwiejsza sprawa by była.
Od kantu, Karol, w prawo, w prawo, w prawo, jeszcze w prawo, o tutaj. To jest, Karol, nie robota dla ciebie chyba, co?
Czy ja wiem? Lepiej zerwać, niż bym miał ją kłaść. Też nie chcę się popryskać. A jeszcze nie namiękła.
Może za mało zmoczona. A Karol, ogólnie ładny kolor tapety?
Ogólnie ładnie.
Podoba ci się?
Taka kurwa szara się
To, Karol, jaki to jest kolor tapety?
Szary.
A w jaki wzory?
Kurna. Nie pizdę mi wokół. Wyłączyłeś?
Nie. Wyglądasz jak ten, jak Kazimierz w Koronie Królów.
Naapurista kuuluu palokunta, jalkani pohjii kutkutti. Ievän äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllä Ieva se jutkutti.
<clears throat> Prawie taki sam kostium <laughs> tapety.
Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laidasta laitaa. Salivili hypput, tupput, tappu, täppyt, tipput, Hiljalleen. Eevan suu oli vehnäisellä, ko ihmiset onnea toivotti.
Mateusz? Paweł, pomóż trochę, co?
Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti.
Ja się tutaj będę starał się nie kamerować, a mi trochę pomóż.
Ei tätä poikaa märkyys haittaa, sillä kalaskoo laijasta laitaa.
Wiesz, no tam gdzieś, gdzie ma zacząć, zmocz mu trochę tą tapetę.
Salivili hipput tupput tappu täppyt tipput hiljalleen. Ievan äiti se kammarissa virsiä veisata huijutti. Kun tämä poika naapurissa ämmän tyttöä nuijutti. Eikä tätä poikaa ämmät haittaa, sillä kalaskoo laijasta laitaa. Salivili hipput tupput tappu täppyt tipput hiljalleen.
O, jak ładnie schodzi.
Hilipate, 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 hilla, hilipate, hilipate, hilipampa. Jali tuli jalla, tali tuli jalla, tili tali tili tali tili tanta. Ali tuli jalla, tili tuli talla, tili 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 talla.
To weź ją zmocz, Karolu, jeszcze.
Ali tuli tili tali jalla ti jallan, tili tali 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 helilanta.
Albo Paweł, weź mi pomóż.
Rimpatiralla, ripirapiralla, rumpati ruppari ripirampu.
No.
Jakkariktaa, rippari lapalan, tuli tuli lallan tipirantu. Jatsatsappari tikkari lallan, tikkari tillan tistandulla, dipidapidalla, ruppati rupiranku rikan kukka ja kirikanku. Ratsatsa ja ripidapidilla, peritstantillan tellan doa, pari patta, pari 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 piri piri piristä.
Zwykły.